Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, co się dzieje, gdy dwie potężne postacie spotykają się w sercu Kościoła, aby złożyć prośbę, która może zmienić losy całego kraju? Dokładnie to wydarzyło się, gdy Kinga Duda, córka prezydenta Polski, weszła do cichych sal Watykanu. Ale zabrała ze sobą nie tylko dyplomację, zabrała ze sobą wiarę, pilną potrzebę działania i prośbę o pomoc dla całego swojego ludu. Przemierzała korytarze pewnym krokiem, jakby dźwigała ciężar milionów. Na jego twarzy malowało się napięcie i spokój. A gdy w końcu została przyjęta przez papieża Leona czternastego, nastrój się zmienił. Papież, znany ze swojego strategicznego chłodu i globalnej wizji konfliktów, przyjął ją ostrożnym spojrzeniem. Wasza świątobliwość, zaczęła Kinga. Przychodzę dla Polski. Nasi ludzie się modlą, ale potrzebujemy znaku. Módl się za nas. Odpowiedź papieża nie była jednak taka, jakiej się spodziewała. Polska potrzebuje przywódców, którzy najpierw uklękną, zanim poproszą o modlitwę. Środowisko zamarło, ale Kinga nie spuściła głowy. Zrobiła krok do przodu. Więc módl się za mnie teraz, tutaj, jako kobieta, jako córka, jako ktoś, kto wierzy w to, co reprezentujesz. To właśnie w tym momencie rozpoczął się konflikt nie tylko słów, ale także zasad, dumy i wiary. Papież milczał przez kilka sekund, jakby oceniał, czy ma do czynienia z kolejną oportunistyczną polityką, czy też z duszą rzeczywiście gotową do poświęceń. Mówisz jak wojownik, ale wojen wiary nie wygrywa się podniesionymi głosami. Kinga odpowiedziała wtedy stanowczo i nie nawet tchórzliwym milczeniem. Papież zmrużył oczy. Pokój ozdobiony wizerunkami świętych męczenników i czerwonymi dywanami, które już przetrwały stulecia historii, zdawał się być świadkiem nowej bitwy i nie była ona symboliczna. To było osobiste, to była polityka i to było duchowe. Starcie przybrało na sile. Leon czternasty podważył intencję prośby. Dlaczego miałbym stawiać Polskę na pierwszym miejscu wśród tylu zdesperowanych narodów? A Kinga bez wahania odpowiedziała, bo Polska nie jest w rozpaczy, ona jest w przygotowaniu. Jesteśmy murem między światłem a ciemnością. Potrzebujemy tylko jednej świecy zapalonej przez Rzym. Słowa te przełamały zimną barierę protokołu. Po raz pierwszy papież wydawał się zszokowany. Mówisz z wiarą, ale i z ranami. Pokaż mi więc, gdzie Polska krwawi. To, co Kinga odpowiedziała później, było jeszcze bardziej nieoczekiwane.
Wpatrzona w papieża Kinga Duda zrobiła zdjęcie z wewnętrznej kieszeni marynarki. Polska matka klęczy obok chorego dziecka, trzymając w rękach różaniec. Tutaj, to tutaj krwawimy, kiedy wiara staje się naszym ostatnim lekarstwem, kiedy kościoły stają się szpitalami dusz. Papież poważnie przyjrzał się obrazowi. Znał ból, ale nie spodziewał się, że towarzyszyć mu będzie tak osobisty, bezpośredni dowód. Wiara twojego ludu porusza mnie, córko Polski, ale to za mało, by poruszyć papieża. Trzeba poruszyć niebo. I wtedy Kinga wstała z krzesła, podeszła do tronu papieskiego i łamiąc wszelki protokół, uklękła przed nim. Więc módlcie się ze mną. Teraz, nie o politykę, o wiarę. Ten gest zszokował władze Watykanu. Obecni kardynałowie spojrzeli na siebie. Gwardia szwajcarska zmieniła pozycję. Nigdy kobieta nie piastująca stanowiska kościelnego nie odważyła się podjąć takiego kroku. Papież zawahał się, ale wyciągnął rękę. Oboje zamknęli oczy. W sali zapadła głęboka cisza. W tym momencie czas zdawał się stanąć w miejscu. Modlitwa rozpoczęła się po łacinie. Jednak głos papieża wkrótce ustąpił miejsca głosowi Kingi, która zaczęła modlić się po polsku. Każde jej słowo było przepełnione emocjami, jakby oddawała duszę swojego narodu w ręce niebios. Papież wzruszony dołączył swój głos do jej głosu. Było to coś bezprecedensowego, wręcz nie do pomyślenia. Duchowy moment, którego nie przewidywano w żadnych planach. Kiedy skończyli, papież pozostał w milczeniu przez długie sekundy. Potem otworzył oczy, dotknął piersi i powiedział: Polska nie potrzebuje, abym się za nią modlił. Potrzebuje, aby świat modlił się z nią. I dodała: nie jesteś tylko ambasadorem swojego ludu. Jesteś płomieniem, który rozpala pokolenie. Kinga wstała, wzruszona, ale stanowcza. Starcie dobiegło końca, ale walka o wiarę, szacunek i uznanie dopiero się zaczynała. A co zrobił papież później? Papież podniósł się z tronu, co jest rzadkością na spotkaniach dyplomatycznych, i podszedł do jednego z wysokich okien Watykanu. Spojrzał w niebo i uczynił znak krzyża, nie mówiąc ani słowa. Następnie zwrócił się do jednego ze swoich sekretarzy i wydał bezpośredni rozkaz. Następne orędzie modlitewne świata zostanie poświęcone Polsce. Efekt był natychmiastowy. Była to decyzja symboliczna i polityczna. Ale przede wszystkim Wszystkim duchowe. Przesłanie zostanie nadane we wszystkich językach, ze szczególnym naciskiem na język polski. Kinga, która przyglądała się wszystkiemu w milczeniu, poczuła, jak jej dusza wibruje. Nie wygrałem żadnej dyskusji. Dotknęło ducha Kościoła. I gdy szła korytarzami Watykanu, zaskoczyła ją zakonnica, która, widząc ją, wyszeptała: Nie jesteś córką prezydenta. Jesteś córką misji. I misja ta nabrała teraz mocy nie tylko w sercach Polaków, ale na całym świecie. Powrót Kingi Dudy do Polski nie był tylko dyskretny, był symboliczny. Brak konferencji prasowej, żadnych publicznych przemówień. Wystarczyło jednak, że w sieci pojawił się jeden obraz. Klęcząca obok papieża, oboje pogrążeni w modlitwie, z prostym podpisem „Za Polskę”. Zdjęcie w ciągu kilku minut stało się popularne na całym świecie, obiegło cały kontynent i wywołało gwałtowne reakcje. W Warszawie tłumy zaczęły spontanicznie gromadzić się na placach z różańcami w rękach, zainspirowane tą sceną pokory i odwagi. W kościołach księża odnotowali nagły wzrost liczby spowiedzi i odprawianych mszy, czego nie widziano od lat. Międzynarodowe media próbowały dowiedzieć się, co działo się za drzwiami Watykanu. Eksperci mówią o zmianie wizerunku Kościoła, który obecnie znajduje się pod presją zajęcia stanowiska w sprawie duchowych dramatów Europy Wschodniej. Jednak wśród wiernych rosła pewność, że coś poruszyło się w świecie niewidzialnym. A pośród tego wszystkiego Kinga nie przemówiła. Pozwolił, aby cisza zabrzmiała głośniej niż tysiąc wywiadów. Jednakże ta cisza miała swój cel. Zaskakująca odpowiedź papieża nie była końcem. To był zwiastun. Polska będzie duchowo przewodzić nowej erze wiary na świecie, napisał teolog w jednej z włoskich gazet. A wśród najbardziej uważnych katolików powtarzano niczym proroczy szept frazę: kiedy Rzym będzie się modlił z Warszawą, ziemia to odczuje. Ale to, co Kinga zrobiła później, mogło zadecydować o powodzeniu lub porażce tej chwili. Czy była gotowa na coś więcej niż reprezentowanie swojego kraju? Czy była powołana do czegoś jeszcze większego? Czy mogę kontynuować rozwijanie tego kolejnego momentu na jej drodze? W kolejnych dniach Kinga Duda zniknęła z agendy politycznej. Brak oficjalnego wystąpienia, brak informacji dla prasy. Ale to nie była ucieczka, to było przygotowanie. Spędziła siedem dni w klasztorze na obrzeżach Krakowa. Tam żył w ciszy, modlitwie i poście. Dyskretne relacje sióstr, które ją przywitały, mówią o kobiecie, która była głęboko poruszona, jakby usłyszała coś wykraczającego poza ludzkie pojmowanie. Ona nie chciała być w wiadomościach, chciała rozeznania, powiedziała jedna z zakonnic. I właśnie tam zrodziło się nowe przekonanie. Kinga zrozumiała, że jej rola nie jest już tylko polityczna. To było duchowe, to było prorocze.
Opuszczając klasztor, napisała list, który został odczytany w kościołach w Polsce. Wezwanie do jedności, do aktywnej wiary i duchowego oporu w obliczu mrocznych czasów. W liście nie było żadnego logo rządu ani odniesienia do żadnej instytucji. Podpis był prosty. Kinga, córka Polski w modlitwie. Wpływ był głęboki. W wielu miastach zaczęły powstawać ruchy modlitewne. Młodzi i starsi modlą się razem. Powrót odseparowanych katolików do kościoła. Coś się obudziło. I to przekroczyło partie, ideologię i granice. Na pytanie, co motywowało tę decyzję, odpowiedziała po prostu: kiedy papież modlił się ze mną, nie usłyszałam tylko błogosławieństwa. Usłyszałam wezwanie. I tak Kinga Duda, która kiedyś reprezentowała Polskę za kulisami polityki, stała się symbolem duchowego przebudzenia, którego echo zaczęło się odbijać poza granicami Europy. Cichy, ale potężny ruch, niczym podziemna rzeka, który wkrótce miał zmienić bieg historii. I być może w głębi duszy sam papież wiedział o tym, gdy szepnął, gdy odchodziła: niech Polska niesie wiarę, a ty bądź światłem tej pochodni.